Stanisław Soyka nigdy nie gonił za płytką popularnością. Nigdy nie był błahy w tym, co chciał wypowiedzieć. Był prawdziwą gwiazdą. Bo gwiazdy nie tylko świecą, lecz także prowadzą, wskazują kierunek ludzkiej wędrówki. Dlatego jego twórczość pozostanie ciągle inspiracją do odkrywania tego, co najważniejsze, tego, co nas buduje, umacnia i doskonali w naszej indywidualnej drodze, w relacjach z innymi ludźmi i w kształtowaniu historii naszego narodu. Niech w tej chwili pożegnania szczególnie wybrzmią jego własne słowa. Na miły Bóg, życie nie po to tylko jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć, siebie samego trzeba dać. Dziękujemy, Mistrzu, za wszystko, co nam ofiarowałeś, za piękno i dobro, które czyni nas lepszymi.
Żegnamy dziś wspaniałego, wrażliwego i zaangażowanego człowieka, który obdarzał innych życzliwością, szczerością, uśmiechem oraz dobrocią. Człowieka o niespotykanej kulturze osobistej. Stanisław Soyka odszedł, pozostawiając po sobie nie tylko nuty, płyty, koncerty i wspomnienia, lecz coś znacznie ważniejszego. Zostawił po sobie lekcję. Lekcję tego, że muzyka może być modlitwą, że muzyka może być rozmową z drugim człowiekiem, ale może być też krzykiem, może być ciszą. Ale zawsze, jeśli płynie z serca, jest po prostu prawdą. A dla polskiej kultury był kimś więcej niż wybitnym artystą. Był pewnym symbolem nadziei, wiary i miłości. Przypominał, że warto marzyć, warto wierzyć i że w świecie pełnym niepokoju to właśnie miłość i sztuka nadają życiu sens. Żegnając go dzisiaj, żegnamy człowieka i artystę. Ale jego głos pozostanie z nami w domach, w radio, w telewizji. Pozostanie z nami na zawsze. Artyści tacy jak Stanisław Soyka nigdy nie odchodzą. Pozostają w naszych sercach. Pozostają w naszej pamięci.
Twoja dusza nieśmiertelna, Twoja osobowość, to wszystko, co Ciebie stanowiło, żyje i jest z nami.
I myślę sobie, że w tej refleksji żegnamy się z Tobą, bo już wsiadłeś na tym peronie drogi do innego, nowego życia, mając też nadzieję i świadomość, że dane nam będzie, Staśku kochany, wspólnie biesiadować, wspólnie świętować już w tej nowej rzeczywistości, o którą dla Ciebie się modlimy i za którą Ty się modlisz dla nas. Amen.
Panie mój, Ty sława siebie, zmartwychwstałeś, zmartwychwstałeś. Panie mój, Panie mój, zmartwychwstałeś, zmartwychwstałeś, Panie mój. Zmartwychwstałeś.
Grzesznikowi, pokaż i Twemu łaskę Synowi. Miasto Twe wierne Twą chwałą nadęte, wynieś w swych murach Jeruzalem święte. Ten czas Twój ołtarz będzie napełniony wielością zwierząt i królestw W ten czas Ci złoży lud Twój sprawiedliwą, Tobie przyjemną ofiarę żywą.